Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w Fortsach.
Ponownie przegląd modów.
Tak.
Dzisiaj mamy yy, lamiasty mod.
Tak, Lamas Weapons Pack, co tam się będzie działo, to nie wiem.
<laughs>
Wybraliśmy też taką mapę, która, jak rozumiem, od razu nam dała nielimitowaną energię i metal. No spróbujemy raz. Czasami to się przydaje, czasami się nie przydaje.
Yy, tak, zobaczymy, kto się okaże większą lamą tutaj.
Zobaczymy.
<laughs>
Tak, tylko może sobie wymienię dowódcę. Ja tam biorę nubskarsko, nub, nubskarsko, może być nubskarsko, pancernika. E, gotowość musisz sobie ustawić, moja droga. Też zmieniasz postać swoją. Kim chcesz być?
Dobra, huraganem. Biorę huragana, szybciej buduję.
Dobra, i co tu się będzie działo?
No bo tu jest ten...
Tylko znowu jesteśmy mega blisko. Niestety te mapy, te zwykłe takie są tak kupskie pod tym względem. No ale dobra. Mamy tu... A, bo my tutaj się startuje od razu z niektórymi już brońmi, ale są zwykłe.
Tak, tak.
Dobra, to usuwam te zwykłe bronie. To raczej też jest zwykła broń, to do widzenia. Ciebie też usunę i...
Z laserem na dzień dobry? Z laserem tak na dzień dobry?
Ale z laser? No dziwne, nie?
Widzę już, widzę nowe bronie. Yy, po, wymagana technologia ulepsza.
A jest jakiś budynek, który nie ma nazwy w ogóle.
Tak, ale ładny, ale ładny. Nie powiem, niektórzy z was, ma, ma, osoby, które tworzą mody do Fortsów mają, rozumieją jak, y, rozumieją jakby ideę tego, jak wyglądają Fortsy graficznie i robią bardzo podobnie w klimatach, a nie takie same ze zmianą kolorku. To na pewno mi się...
A tutaj dużo nie ma, szczerze. To są tylko trzy bronie nowe. Magnetic Launcher, Flame Sprinkler i Grenade Launcher.
A.
No dobra, no to sprawdźmy, co tu się będzie działo. Wystarczy ten budynek i tyle. No to może... A, no bo ja nie muszę w sumie energii brać. To tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. To potrzebujemy. Worki, a tu są jakieś lepsiejsze worki, worki z piaskiem u kolegi. I co jeszcze kolega dodał? On dodał też jakąś tutaj... Co ty tutaj dodałeś, przyjacielu?
Linę jakąś i coś, co produkuje ten.
Produkuje energię na sekundę na pole siatki po odsłonięciu. Co? Co?
Nie pytaj się mnie. To są y, ekrany może to są.
Co? A. Ty w sumie dobra, w sumie tak, w sumie tak. W sumie.
Tak, ej, fajne.
Ale masz, ma też jakiś tutaj pancerz, tylko się nie dowiesz, co to za pancerz i co on robi.
I linę.
I lina.
Nie, to nie jest lina.
A co to jest?
Łańcuch.
A, kurde, no widzę.
To akurat do zimowej pasuje. <laughs>
No. A, drobi się powoli ta broń.
Już robisz broń?
Znaczy, ta, ten dziwny budynek. Znaczy, tu mamy trzy bronie.
Już robię.
O, już robisz broń? O, o, sama robię.
A dużo ci zostało do końca?
Nie, no już coś będę stawiał. No tu na przykład coś. No, czy snajper się nie przyda? Czy ja tu zrobiłem dziurę, czy ona tu była zawsze? To jest pytanie dnia.
Ja łańcuchami się przyczepiam, żeby mnie nie zwiało.
Okej. Tu jakiś...
Jakie ładne te łańcuchy. Ej, to na święta to powinny tam bombki się pojawić.
Okej. Czemu tu nie mogę? Co tu się... Co, co ja już tutaj zbudowałem? No już zaś będą krzyczeć. I co, rozumiem, to niby tam daje energię, no to samo z siebie.
Ale ty nie potrzebujesz, co nie?
No. Czemu ja tu nie mogę? Co tu się wydarzyło? Dobra, a spróbujmy tak i tak. Nie wiem, co tu wstało. A, dobra, a ta broń trzecia. Tu się nie... A nie, to to było? Tak, to tego nie miałem.
A zauważyłeś, że wymieniło nawet te podstawowe, zmieniło im nazwy? Nie,
Podstawowych broni? Nie. Czy o czym mówimy?
nie materiałom podstawowym.
A, no.
To popatrz, czy nie ma jakiegoś ten, ale chyba...
Nie, raczej nie, raczej tu nic. A da się ulepszać, a da się ulepszać te bronie, o. To ja już od razu ulepszę. My tu będziemy testy przeprowadzać. Tu, tu nie.
Ale śliczny moździerz, który nie wygląda... No, przepraszam, granat launcher ładnie wygląda.
A czemu nie mogę?
Czemu widzę twoje bronie?
<laughs> Takie buduję, że je widać. W czym problem? <laughs> Tak się buduje. W, w, w stronach, z których ja pochodzę, tak się robi. To u ciebie? Nie, to u mnie.
Tak, u mnie. Yy, polecam budować te bronie na zewnątrz.
A co, wybuchają?
Rozwalają ci wszystko w bazie.
Czekaj, tu się łańcuchami się połańcuszę. No jedna powstała, no te to jak tu coś rozwalą, to będzie bardzo wesoło.
Strzelaj.
Ja?
No.
Czekaj, bo się boję o moją bazę.
Nie, nie, jak nie masz za sobą nic, to jest okej. Właśnie dobrze zbudowałeś tym razem, wiesz?
Tym razem! Dobra, uwaga, to jest coś.
Masz...
A to już nie mieliśmy takiego moda z taką praktycznie bronią, tylko to ona dłużej nawet strzelała. Ty chyba zwykły moździerz masz? Co tam masz? No to są takie moździerze. Ej, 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 ej. <laughs> A to co to jest? To coś już zrobiło?
Tak? U, y, magne... No bo to chodzi o to, żebyś zdestabilizował moją gospodarkę.
Ale jak? Przepraszam. Ja cokolwiek zrobiłem? Dobra, czekaj. Kobieta, uspokój się. Co jest z kamerą? Nie mogę się...
Ciężko byłoby się przebić tymi brońmi, co?
No, zadziwiające są. Nie wiem, co ja robię, nie pytajcie.
No, takie lam, lamiaste te bronie, co?
No ale miast, w sumie masz rację. Coś, coś, coś jest na rzeczy, że masz rację.
Hihi.
Ty jesteś ten destabilizator?
Nie!
Ej, jak podpaliła. Aj.
Co ty mi zrobiłeś?
No ten destabilizator. On robi ziub... Kurde. A ty zniszczyłaś mi broń. Ty jesteś niemiła.
Teraz się dopiero zauważyłeś.
No ale tym, tymi moździerzami to tak... Fajnie, że trafiłeś, Lutelku.
No, chyba zabiję cię. Za dwadzieścia lat.
No widzę. <laughs> Kocham, no, no nie mogę... Ja pierdziulę, ty się kobieto uspokój. To jest... <laughs> Ja cię zaraz zdestabilizuję. Nic nie zrobiłem, super.
Co? Wybory w U S A poprzeprowadzisz?
<laughs> O, piękne pudło.
Nie?
No ja mówię o sobie.
No nie! Właśnie mówię, że nie.
Jak nie? A mogę? Tu nic nie mogę.
Destabilizator! Nie! To nie jest destabilizator.
Nie, to podpala po prostu. Ta kupa to jest, bym powiedział. No zdestabilizuję cię. O kurde!
O kurde! O kurde!
To się tu robi! To się tu robi! Nic nie trzeba robić. To się tu robi i po sprawie.
W sumie można ulepszyć te bronie, tak tylko przy...
No ja wiem, ja już mam ulepszone, nie?
A! O kurde!
No. A ty to byłeś ten fiu-fiu?
Kurde!
A nie, ty... Aha, ty jesteś drugi taki. No bo... <laughs> To jest... Co to jest za odcinek, to nie, nie pytajcie, moi drodzy. To jest piu. Piu. Bo ty jesteś ulepszony, tak. Destabilizuję cię!
Nie! Nie, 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 nie!
A bo to tak, tak, tak majtnie. Tak trochę majtnie.
Destabilizuję cię.
No widzę, moja, ba moja baza się trzyma mocno. Patrz, jeszcze tak <laughs> zrobię. Moją bazę to ty se możesz pogwizdać. Jak una się utrzyma, bo mam łańcuchy. Te łańcuchy są tutaj najważniejsze, się okazuje. No se majtaj, se majtaj. Se możesz tak majtać majtkami, kurde.
Zaraz nowe granaty polecą w ciebie.
Ja też mam. Giń!
O kurde!
Wiem.
Ej, ja tę broń chciałam tam sobie zrobić, no. Destabilizuj! Jezus Maria! Nie tak destabilizuj.
Nie wiem, po co włączyłem kolegę, ale po coś włączyłem. Yy, naprawię. A ty tam bramy nie zrobisz? Nie, ty tam bramy nie. Kocham, kocham to, że tutaj się to trzyma na belce tylnej cały czas.
Szkoda, że tylko raz to się da.
Piękny. Piękny, lutelowane. Dobra, ja mam pewien pomysł. A jak wszyscy wiemy, lutelowe pomysły są najgorszymi pomysłami, jakie mogą kiedykolwiek powstać.
Kobieto, ty uważaj na swoje życie, bo jest zagrożone. W tej chwili. A szczególnie w tej chwili. Giń! Nie, piardłem tam i nic nie zrobiłem normalnie. A tu coś czekaj, bo to było magnetic. Zmieścisz się tu, panie magnetic? Nie. O. Trochę mi tu sflaczał kolega, ale spokojnie.
Ej, flaków nie budujemy.
<laughs> Lecą ognie piekielne. No tam nic nie zrobisz. Ty tu trzeba wzmocnić. A to ja tu wzmo... Ale spokojnie, bo będziesz musiał zginąć teraz. Patrz, giniesz.
Destabilizator.
Też ci zdestabilizowałem nic. No wal.
Nie!
Nie mówię do ciebie. Ulepsz to. Ulepsz to. Kobito.
Trzeba więcej tych broni poustawiać, kurde. Głupia, głupia jestem, że tylko na, na, tych, na jednych siedzę, no.
Ty siedzisz na jednej broni cały czas?
Być może.
Ja już tu trochę ich porobiłem.
<laughs> Nie, to ja nie wiem, dlaczego uznałam, że mogę maksymalnie po jednej zrobić.
Uważaj, bo zdestabilizuję twoją gospodarkę. Nic to nie zrobiło chyba.
M- y, moje granaty przejęły.
Nie, teraz też przejmą. Cóż to jest za... No dobra, czyli mod, który dodał, kurczę, jakieś panele słoneczne. <laughs> Wspaniały. Wspaniały mod na panele słoneczne. Ognie piekielne lecą. Do góry jeszcze tam jakoś poleciało. Kobieto, błagam cię. U, trafiłem? No to naprawdę...
Ej, ale co to się później dzieje? Co to wybucha mi to?
A ja tu zrobiłem nie to, co chciałem. No. Typowy lutel. Ła, co się stało?
No mówię, to jest ulepszony destabilizator tak robi.
A, serio? Nie, ja mam już ulepszonego jednego i on tak...
Tak. No i on później, chwilę po tym jak wystrzeli, to on później takie manianę taką odwala.
Kobieto, bo cię zdestabilizuję. Co to było? Ej, bo destabilizator potrzebuje bramy tu. <laughs> To niezła brama. On chyba właśnie musi mieć, nie może mieć prawdziwej bramy.
No, dlatego ja mam na wierzchu moje bronie.
O kurde, ale wlazłem. Jak do siebie. Proszę mi tu nie dmuchać. O, ja wiem, ja się jeszcze z łańcuchami tutaj pogodzę.
Moją bazę nie zdestabilizuje nic. Destabilizuj się! Wal! Ciebie ulepszyć, ciebie ulepszyć. Ty wal trochę wyżej. Dobrze, dobrze, pal się. No nie! Moje łańcuchy poszły. Kobieta, uspokój swe żądze.
Destabilizacja.
Co to jest za mod? Wspaniały. Dobra, wal. Dobrze. W sumie musimy iść wyżej. No, baza w końcu padnie. Ja to wiem, wy to wiecie. Taka jest kurde prawda. No nie, mój destabilizator trzy tysiące. Mogę coś tu zrobić sensownego? Czy to jest sensowne? Nie wiem. A czemu tu nie połączę? Jesteś beznadziejny. Wow, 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 spokojnie. O, masz. Dobra, użyj tego.
Jezus, Jezus Maria.
O, ma być teraz, nie?
Najlepsze się okazały granaty, co?
Tak, te, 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 no bo te ognie to jak masz już metal, to kupsko robią, a te magnetyki, to jak są w stanie ci zniszczyć bazę, to ja podziękuję za takie magnetyki. No mogę tu cię kolego zrobić, ale no to jest wszystko, co ty potrafisz, nie? Dobra.
Gdzie?
Dobra.
Ja pierdzielę.
Całe... Ale mocno biją. Ja mam niby te metale, ale i tak mocno biją te twoje granaty. No rób. Wal.
Ale niby tak, ale ciężko wygrać.
Coś mówiłaś? Wspaniale krótki odcinek dzięki lamistym broniom. Dziwne to było? Nie powiem, że nie.
Znaczy się, fajny początek, ja bym szła dalej, żeby jakieś takie coś zrobił tak naprawdę, bo były...
No kilka broni dodatkowych by się przydało, no bo tak nie wiem.
Tak, jeszcze...
Ten jeden mocny, znaczy ta broń ta ognista, to, to już widzieliśmy takie rodzaje broni, więc nic ciekawego. A te, te, te granaty, no to po prostu są jakieś takie szybsze, mocniejsze.
Czy ja dziewięćdziesiąt jeden, a nie, to dziewięć procent twojego reaktora zabrałam. Życie komuś.
Tak, już zostało mojemu reaktorowi dziewięćdziesiąt jeden procent.
Ale więcej obrażeń zadałam. <laughs>
No ja, ja się nie dziwię, naprawdę się nie dziwię, nie? Bo przyspamiłem tymi y, granatami tak naprawdę, tylko dzięki temu wygrałem.
Tak, tak, to... No, bo jakby już, bo ja miałam ustawione takie leczenie, co nie, te, te, żeby się samo naprawiało, ale tutaj dwie pesteczki tymi granatami poszły i poszło. No dobra, więc...
Kolejny mod za nami.
<laughs> Tak.
Będzie kwiczane, że krócia, króciutki odcinek.
Tak, mówię, na koniec roku jakieś podsumowanie trzeba będzie zrobić z tych modów. <laughs>
O, no dobra, to trzeba będzie, no to, to będzie ciężkie.
No najciekawszy, nie, dla mnie i tak najciekawsze są te, gdzie się tworzy czołgi albo te latające, mówiąc szczerze.
No to będziemy dyskutować na ten temat. Będzie dwugodzinny odcinek na temat tego, że będziemy na siebie wyzywać i kto uważa, który mod za lepszy.
<laughs>
Nasz się, Lutel się zakrztusił tym, ile to będzie.
W każdym razie, jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Od nas to tyle.
Trzymajcie się, pa pa!